To już ostatnia część z serii techdentaltv poświęconej skutecznym systemom sterylizacji pomieszczeń. W dwóch poprzednich odcinkach przedstawiłem metody chemiczne, czyli ozonowanie i fumigację oraz możliwości sterylizatorów plazmowych, UVC i fotokatalitycznych. Dziś omówimy, na co zwrócić uwagę przy wyborze oczyszczacza powietrza z filtrem HEPA. Zapraszam. Najprostszą metodą zmniejszenia ilości drobnoustrojów w powietrzu jest jego filtracja. Metoda ta jest stosowana w popularnych oczyszczaczach powietrza. Oczyszczacze różnią się między sobą przede wszystkim ilością i jakością zastosowanych filtrów. Najprostsze i najtańsze wyposażone są w jeden lub maksymalnie dwa niskiej jakości filtry, które czyszczą co najwyżej powietrze z pyłu i kurzu. Produkty lepszej klasy wyposażone są w kilka filtrów o różnym stopniu separacji i mogą zatrzymywać nawet większe drobnoustroje. Ważna jest ich budowa i powierzchnia filtracyjna. Im większa, tym lepiej. Pierwszy filtr, tak zwany wstępny, zatrzymuje kurz i większe pyły. Najtańsze wykonane są z gąbki, najlepsze ze specjalnej włókniny o niskim oporze powietrza, ale wysokim poziomie separacji. Zadaniem tego filtra jest jedynie ograniczenie zapychania się dalszych filtrów przez większe cząsteczki i przez to zwiększenie ich żywotności. Nie ma wpływu na skuteczność pracy oczyszczacza. Drugi filtr to najczęściej filtr węglowy, którego głównym zadaniem jest pochłanianie zapachów. Filtry węglowe mają wiele postaci. Najprostsze to cienka o grubości około 5 mm tkanina o strukturze rzadkiej gąbki nasączona zawiesiną z aktywnego węgla. Skuteczność takiego filtra jest co najmniej symboliczna, ponieważ dysponuje ona bardzo małą powierzchnią aktywną. Skuteczność działania tkaniny węglowej wzrasta, jeżeli filtr zostanie uformowany w harmonijkę, ponieważ wielokrotnie zwiększa się jego powierzchnia. Należy jednak pamiętać, że nadal jego działanie ogranicza się wyłącznie do pochłaniania niektórych zapachów, takich jak papierosowy dym. Ostatnim, najbardziej wydajnym rodzajem filtra węglowego jest tak zwany stos filtracyjny, który ma kształt pojemnika wypełnionego granulatem węgla aktywnego o odpowiedniej wielkości cząsteczek, odpowiednio grubej warstwie i co najważniejsze odpowiedniej jakości. Jest wiele rodzajów węgla aktywnego i każdy z nich charakteryzuje się inną zdolnością do pochłaniania odpowiednich substancji. Najlepiej skonstruowane filtry stosowe mogą dzięki właściwościom antyseptycznym odmiany węgla aktywnego oprócz zapachów blokować również niektóre drobnoustroje. Ostatnim i najważniejszym dla skuteczności pracy oczyszczacza są wykonane z syntetycznej włókniny filtry typu HEPA.
Rodzajów filtrów HEPA jest kilkadziesiąt. W znacznym zakresie różnią się one możliwościami filtracyjnymi i tylko nieliczne potrafią separować drobnoustroje chorobotwórcze o średnicy większej niż 0,3 mikrometra. Czyli w teorii nawet bakterie i wirusy, a raczej tylko w teorii. Dlaczego tylko w teorii? Otóż najlepsze parametry separacji cząsteczek zapewniają filtr typu HEPA o oznaczeniu 13 i 14. Tylko takich należy poszukiwać do w miarę sensownej ochrony przed drobnoustrojami. Podobnie jak w innych filtrach, kluczowe znaczenie ma jego powierzchnia, dlatego skuteczny filtr HEPA powinien posiadać harmonijki, najlepiej ustawione co najmniej w trzech warstwach jedna za drugą. Tylko taki pakiet zapewnia w miarę skuteczną blokadę dla drobnoustrojów. Niestety nie ma się co oszukiwać, w popularnych oczyszczaczach nie stosuje się takich drogich rozwiązań. W przekazach reklamowych słowo filtr HEPA jest świadomie nadużywane jako element mający przekonać do skuteczności oczyszczacza i skłonić nieświadomego niuansów klienta do jego zakupu. Reklamowany filtr HEPA to najczęściej jednowarstwowy wkład o niewielkiej powierzchni i jakości filtracji znacznie poniżej typu 13 czy 14. Tkaniny filtracyjne typu 13 czy 14 są po prostu zbyt drogie i cena takiego oczyszczacza przekraczałaby akceptowalny przez klientów poziom. Używane są one do profesjonalnych systemów filtracji dla ochrony procesów produkcyjnych w farmacji i medycynie. Z tych powodów informacje o skutecznym blokowaniu wirusów przez popularne oczyszczacze należy traktować z dużym dystansem i przed zakupem zażądać wiarygodnych badań skuteczności filtracji w pomieszczeniach o określonej powierzchni oraz certyfikatów poziomu filtracji zastosowanych w oczyszczaczu filtrów węglowych i HEPA, które powinny posiadać oznakowanie typu 13 lub wyżej. Oczyszczacze powietrza sprawdzają się w jakimś wymiarze w warunkach domowych, jednak w pomieszczeniach ze zwiększoną rotacją osób ich stosowanie jest wątpliwe. Ograniczeniem stosowania oczyszczaczy powietrza w pomieszczeniach, gdzie wykonywane są czynności usługowe, które ingerują w jakimś stopniu w tkankę człowieka, czyli takich jak gabinety lekarskie czy salony kosmetyczne i fryzjerskie, jest problem osiadania biologicznych odpadów na powierzchni filtrów oraz utylizacja. Jest oczywistym, że oczyszczacze powietrza drobnoustroje nie zabijają, tylko je magazynują na powierzchni filtra, gdzie przez długi czas pozostają aktywne. Dodatkowo w przypadku oczyszczaczy używanych w zakładach usługowych na powierzchni filtra osiadają resztki biologiczne, takie jak aerozol powstający podczas szlifowania zębów w gabinecie dentystycznym, resztki włosów w salonach fryzjerskich czy resztki naskórka w salonach kosmetycznych. Wszystkie one stanowią pożywkę dla rozwoju drobnoustrojów, począwszy od grzybów czy pleśni, a skończywszy na groźnych bakteriach Legionella pneumophila, które wywołują śmiertelną chorobę legioneliozę.
Dla zakładów usługowych, a zwłaszcza dla gabinetów lekarskich, sporym wyzwaniem logistycznym oraz finansowym jest utylizacja takich zanieczyszczonych biologicznymi odpadami filtrów, co spowodowane jest dużymi rozmiarami filtrów oraz wymaganiami przepisów o gospodarce odpadami standardu BDO. Niektórzy producenci w jakimś sensie potwierdzają niewystarczającą jakość filtracji swoich oczyszczaczy i wstawiają do wnętrza tych urządzeń dodatkowe wyposażenie do aktywnego niszczenia drobnoustrojów, takie jak lampy UVC czy jonizatory. Wszystko byłoby ok, jeżeli te urządzenia dysponowałyby odpowiednią mocą. Niestety zdarza się to bardzo rzadko. W większości przypadków lampy UVC mają moc kilku czy kilkunastu watów, czyli absolutnie niewystarczająca do likwidacji jakiegokolwiek drobnoustroju, który przedostanie się przez barierę filtrów. Aby lampy UVC zniszczyły patogeny, muszą dysponować odpowiednio wysoką mocą, o czym mówię w odcinku o przepływowych sterylizatorach UVC. Moc rzędu kilku czy kilkunastu watów to placebo i zwykły marketingowy chwyt. Interesującą wersją oczyszczaczy powietrza są pochłaniacze aerozolu dentystycznego. Należy jednak zwrócić uwagę, że są to urządzenia specjalistyczne i skierowane do wąskiej grupy odbiorców. Ich zadaniem jest nie tyle oczyszczanie powietrza, ile pochłanianie zanieczyszczonego drobnoustrojami aerozolu powstającego podczas szlifowania zębów. Pochłaniacze tego typu wyposażone są w giętkie ramię zakończone szeroką misą, przez którą zasysają powstały podczas szlifowania aerozol składający się z cząsteczek organicznych oraz wody z układu chłodzenia turbiny. Zanieczyszczony aerozol jest wstępnie filtrowany na filtrze ze specjalnej bawełny. Następnie przechodzi przez filtr HEPA, a na końcu przez kilkucentymetrową warstwę filtra węglowego. Na końcu powietrze zostaje wysterylizowane w komorze wylotowej przez lampy UVC, które zabijają najmniejsze wirusy, jakie przenikną przez filtry. Urządzenia tego typu są jednymi z najbardziej skutecznych w walce z rozprzestrzenianiem się chorób wirusowych, ponieważ wychwytują zakażone cząsteczki już w miejscu ich emisji, co zapobiega ich rozprzestrzenianiu się na całą kubaturę pomieszczenia. Również poziom oczyszczania jest wysoki pod warunkiem, że w urządzeniu zastosowano filtry o odpowiedniej jakości oraz lampy UVC o odpowiednio wysokiej mocy. O ile jakości filtrów użytkownik nie ma jak sprawdzić, o tyle moc lamp powinna być podana w danych technicznych i warto wybrać urządzenie wyposażone w możliwie wysoką moc lamp. Sugerowana minimalna moc to 60 W. Lampy o mniejszej mocy nie zapewnią skutecznej likwidacji patogenów, które mogą wydostawać się na zewnątrz, co niweczy cały sens pracy pochłaniacza. Pochłaniacze aerozolu muszą wytworzyć wysokie podciśnienie, co wiąże się z podwyższonym poziomem hałasu. Przy zakupie warto zwrócić uwagę na poziom emitowanego przez urządzenie hałasu. Różnice są naprawdę wymierne. Niektóre najprostsze azjatyckie konstrukcje emitują hałas powyżej wszelkich norm, który uniemożliwia spokojną pracę.
Ponieważ jest to stosunkowo nowa technologia, wybór nie jest szeroki. Oprócz produktów chińskich takich jak Vacuum Station firmy ATITH czy Aegis, dostępne są konstrukcje europejskie, jak produkowany w Polsce pochłaniacz Rhode. Oczyszczacze powietrza, podobnie jak sterylizatory przepływowe, są urządzeniami bezpiecznymi i nie stwarzają zagrożenia zdrowia dla personelu i klientów. Jedynym warunkiem dla sprawnej i bezpiecznej pracy jest sumienna i możliwie częsta wymiana filtrów, aby nie doprowadzić do namnażania się na ich powierzchniach bakterii czy grzybów. Wachlarz cenowy oczyszczaczy powietrza jest bardzo szeroki. Cena zależy przede wszystkim od jakości i wielkości filtrów. Od kilkuset złotych za oczyszczacze domowe do kilkunastu tysięcy za urządzenia z wydajnymi filtrami HEPA z klasą filtracji powyżej 13. Przed ewentualnym zakupem oczyszczacza, oprócz kontroli jakości stosowanych filtrów, warto dowiedzieć się, ile takie filtry kosztują i jaki jest zalecany czas ich wymiany. Wówczas możemy obliczyć realne koszty eksploatacji. W przybliżeniu można założyć, że ponieważ urządzenia oczyszczające powierzchnię w lokalach usługowych pracują minimum 8 godzin, a zanieczyszczenie drobnoustrojami jest znacznie wyższe niż w domu, to zespół filtrów, czyli wstępny, węglowy i HEPA, należy wymienić minimum raz w miesiącu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ceny filtrów minimum średniej jakości, to koszty takiej kompleksowej wymiany będą wahały się od 500 do 1000 zł. Czyli w okresie roku za części eksploatacyjne zapłacimy od 6 tysięcy do nawet 12 tysięcy złotych. Do tego należy dodać koszty utylizacji filtrów zgodnie z procedurą BDO. Oczyszczacze powietrza są urządzeniami bezpiecznymi dla personelu i klientów. Problemem jest ich skuteczność. Jeżeli mają być wykorzystane do realnej redukcji zagrożenia mikrobiologicznego w gabinetach czy pomieszczeniach usługowych, to powinny być wyposażone w systemy filtracji najwyższej jakości, co niestety przekłada się na wysoką cenę zarówno zakupu, jak i późniejszej eksploatacji. W trzech odcinkach przedstawiłem Państwu kompendium wiedzy na temat technik sterylizacji pomieszczeń. Oczywiście jestem świadomy, że wiedza ta nie jest kompleksowa, jednak założeniem programu było przedstawienie podstaw i najważniejszych cech każdej metody, bez wnikania w technologiczne szczegóły, które dla większości widzów byłyby nieistotne dla codziennej praktyki. Mam nadzieję, że przedstawione informacje pomogą Państwu w wyborze systemu sterylizacji odpowiedniego dla Waszych indywidualnych potrzeb. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania kanału techdentaltv i oczywiście do obejrzenia kolejnych pojawiających się systematycznie odcinków. Do zobaczenia. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał techdentaltv oraz zaznacz dzwoneczek. Będziesz na bieżąco informowany o dodaniu nowych filmów, które z pewnością Cię zainteresują.